Cześć, witajcie ponownie. Dziś zapraszam Was na film, który nazwałam Nudziaki, więc będzie to film o produktach do ust, o produktach, które niektórzy określiliby jako produkty typu nude w takim odcieniu, inni określiliby to jako produkty typu moje usta tylko lepsze w takim kolorze. Ja właśnie szukam czegoś właśnie w tej drugiej opcji. Nie lubię kolorów, które są jakby korektorami, wolę produkty, które są jak najbardziej zbliżone do mojego odcienia ust. Mój odcień ust jest, nie jest bardzo ciemny, jest taki, powiedziałabym, w średniej tonacji, w odcieniu coś w rodzaju przybrudzonego różu, więc szukając produktów, które ja określam jako nude, szukam właśnie czegoś podobnego. Chociaż też pokażę Wam kilka innych podobnych opcji, ponieważ wiem, że odcienie nude są dla każdego czymś innym i to właśnie dużo też zależy od tego, jaki macie naturalny kolor ust, więc może dla niektórych z Was moje propozycje będą zbyt ciemne, ale mimo wszystko mam nadzieję, że chociaż paru z Was pomogę, może parę rzeczy Wam podsunę, szczególnie że większość kosmetyków to są produkty drogeryjne. Długi wstęp, ale już przechodzę do rzeczy. Pierwszy produkt jest to błyszczyk z firmy N Y X. Jest to Butter Gloss w odcieniu B L G zero siedem Tiramisu. I to jest taki właśnie odcień, no właśnie coś w rodzaju przybrudzonego różu, ale mimo wszystko ma także odrobinę takiego beżu w sobie, powiedziałabym, więc nie jest taki bardzo ciemny, przybrudzony róż, bo wiem, że niektóre z nich mogą być dość ciemne. On ma taki bardzo typowy aplikator, którym jest moim zdaniem bardzo łatwo rozprowadzić kosmetyk na ustach. Bardzo przyjemnie pachnie, tak karmelowo, więc jest to bardzo dobry produkt. Nadaje ustom dosyć intensywnego koloru jak na błyszczyk. To nie jest taki błyszczyk półtransparentny, on daje wykończenie kremowe i kolor jest na ustach widoczny, a przy okazji także oczywiście nadaje ustom blasku i sprawia, że optycznie wydają się odrobinę większe, więc dobry produkt za niewielkie pieniądze. W bardzo podobnej tonacji mam także błyszczyk z firmy Maybelline, to jest Color Elixir i to jest odcień zero sześćdziesiąt pięć Caramel Infused. I ja tu tego karmelu z nazwy nie widzę, on jest odrobinę ciemniejszy od odcienia z N Y X-a, już bardziej wpada w tony różowe, tego różu jest tutaj więcej niż beżu, ale cały czas myślę, że jest on, mogę go zaliczyć do właśnie tej kategorii błyszczyków typu nude, typu moje usta tylko lepsze. I podobnie jak N Y X nadaje ustom mocnego dosyć koloru. Kolor jest na ustach widoczny, nie ma za wielu, za wielu prześwitów, więc jeżeli macie na przykład piegi na ustach jak ja, to nie będą one widoczne. I nadaje ustom też ładnego blasku, więc również jest to fajny produkt z drogerii, ogólnodostępny. Wiem, że w Polsce jeszcze ich nie ma i czekam, aż wejdą, bo myślę, że będzie z nich zadowolone i czekam i czekam i jeszcze ich nie widzę. Wiem, że są teraz dostępne w Niemczech, więc może będziecie następne Warto jeszcze trochę poczekać. Kolejny kolor również z Maybelline, jest to błyszczyk Color Sensational w odcieniu, to jest odcień sto dziesięć Mirrored Mauve. I to jest już, powiedziałabym, troszeczkę ciemniejszy kolor od tych dwóch, które pokazałam Wam wcześniej. Mimo że cały czas bardzo podobny, on jeszcze teraz bardziej wpada, powiedziałabym, w śliwkę nawet, ale taką delikatną. Tutaj jest N Y X, poniżej jest Maybelline i teraz ten Maybelline ostatni, więc on jest już takim bardziej jakby bogatym odcieniem, bardziej nasyconym tym odcieniem em, brudnego różu. Ale mimo wszystko uważam, że on cały czas po rozprowadzeniu ten kolor nie jest aż tak intensywny, jest cały czas dosyć intensywny, mimo wszystko on jest chyba najbardziej kryjący z tych trzech, o których mówiłam do tej pory. I myślę, że on też nie jest zbyt ciemny, może bardziej się nadaje na takie chłodniejsze miesiące, kiedy myślę, że coraz częściej sięgamy właśnie po takie ciemniejsze odcienie, ale ja noszę go mimo wszystko i tak bardzo często, ponieważ wydaje mi się, że jeżeli mamy zrobiony cały makijaż, to ten kolor nie jest aż tak ciemny, jak można by myśleć, jak mogłoby się nam wydawać, patrząc na po prostu tylko opakowanie. I kolejny błyszczyk z N Y X-a, tym razem troszeczkę inny odcień. Znowu jest to Butter Gloss w odcieniu Eclair i to jest teraz może coś dla osób, które preferują takie bardziej jasno-różowe odcienie nude, bo to jest taki już jasny nude właśnie wpadający w róż, coś ala powiedziałabym Kim Kardashian, taki typ odcienia. On się wydaje bardzo różowy, może się wydawać, jak pokazuję Wam swatch, natomiast na ustach jest bardziej półtransparentny i ja go bardzo lubię używać z makijażami mocniejszymi oczu. Jeżeli robię na przykład przydymione oko, to ten kolor sprawdza się fantastycznie właśnie na ustach, to nie odciąga uwagi od głównego punktu naszego makijażu i nie jest też bardzo różowy po rozprowadzeniu, to jest bardziej taki właśnie blady, delikatny róż, który nadaje ustom ładnego blasku i który nadaje takiej, takiej ładnej, takiego wyglądu tafli, więc bardzo fajny produkt. To już może jest, powiedzmy, tak trochę naciągana ta kategoria um, moje usta tylko lepsze dla mnie, ale może dla Was będzie to fajny produkt. Na pewno e, dla mnie jest jeden z lepszych produktów właśnie typu e, taki blady róż, ponieważ one często na mnie wyglądają okropnie. E, właśnie takie błyszczyki często się zbierają w załamaniach, w zmarszczkach na ustach i no nie wyglądają estetycznie. Ten myślę, że w niewielkim stopniu też to robi, ale mimo wszystko jest jednym z lepszych właśnie e, takich odcieni typu e, blady róż. I jeszcze jeden produkt drogeryjny, z tym, że on już jest nawet ciemniejszy od tego odcienia z Maybelline Color Sensational. To jest Bourjois Rouge Edition Velvet w odcieniu zero siedem Nude-ist. Nazwa wskazuje, że to jest właśnie kolor nude, natomiast to jest ten intensywny odcień na samym dole, więc po rozprowadzeniu jest dość intensywny cały czas i to jest raczej ciemniejszy odcień.
Cały czas ja bym go jednak zaliczyła do tej kategorii właśnie moje usta tylko lepsze, natomiast to jest już ten taki właśnie ciemniejszy, bardziej nasycony kolor, który będzie najprawdopodobniej odrobinę ciemniejszy od waszego naturalnego odcienia ust, ale mimo wszystko myślę, że cały czas nadaje się na dzień, również tutaj w tych miesiącach chłodniejszych może być rewelacyjnym produktem właśnie do nałożenia na usta, ponieważ jest dobrze nawilżający, długo się utrzymuje i wygląda naprawdę fantastycznie, daje takie um, aksamitne, powiedziałabym, wykończenie na ustach, więc daje lekkiego blasku, mocny kolor, bardzo fajny produkt. Chociaż chciałabym też, żeby firma Bourjois wypuściła parę jaśniejszych jeszcze odcieni, bo y, ciężko jest wybrać coś takiego bardziej naturalnego, one wszystkie są raczej ciemne i y, intensywne. I teraz przejdę do szminek i zacznę od szminki, która niestety w Polsce nie jest dostępna, ale jest to moja ulubiona szminka e, chyba wszechczasów, powiedziałabym, szczególnie z takiej kategorii szminek e, bardzo naturalnych. Jest to e, Sonia Kashuk Sheer Luxe Lip Color w odcieniu dwadzieścia jeden Sheer Pink Lust. To jest fantastyczny odcień, który nadaje ustom dużo blasku, delikatnego koloru, ale jest to chyba odcień najbardziej właśnie zbliżony do mojego koloru ust. Jest niemalże identyczny i różnica, którą daje na moich ustach, to tylko ten blask i wyrównuje ładnie kolor moich ust. Jest bardzo nawilżająca, naprawdę. Jeżeli macie okazję, to bardzo Wam ten produkt polecam. Jeżeli mieszkacie w Stanach, macie kogoś w Stanach, to może Wam na przykład zamówić taki produkt. One nie są drogie, to jest produkt i firma dostępna w drogeriach, chyba w, w Target prawdopodobnie. Więc ja na pewno przy najbliższej okazji zaopatrzę się w kolejne, bo zużyłam już, myślę, że dosyć dużo. Zostało mi jeszcze, jak tu wykręcę, zostało mi tylko tyle produktu, więc jestem już dużo za połową. I to jest produkt, który noszę w torebce, ponieważ no, idealny jest do każdego makijażu, niezależnie od tego, co mam na oczach, co ubrałam, jak mój makijaż generalnie wygląda, ten produkt wygląda doskonale. Wracamy do czegoś bardziej dostępnego dla Was. Revlon to jest Kissable Balm Stain, jeśli dobrze pamiętam. Nie mam już tutaj, wszystko się starło. Just, oh, przepraszam, Just Bitten Kissable Balm Stain, tak. I to jest odcień zero zero jeden Honey Douce. Niby odcień zero zero jeden, więc może nam się kojarzyć, że będzie jasny. Natomiast jest to cały czas taki, nie wiem czy to widzicie, taki nude, powiedziałabym dosyć ciemny jak na odcień numer zero zero jeden. Jest bardzo podobny kolorystycznie do błyszczyka z N Y X-a Tiramisu. I to jest odcień, który mam też na ustach dzisiaj. Ostatnio go podobnie odkryłam, jak reorganizowałam moją kolekcję kosmetyków. Film będzie już niedługo, albo może już jest. Jak będzie, to napiszę Wam tutaj gdzieś na dole i podeślę Wam linka pod filmikiem. I właśnie przy reorganizacji moich kosmetyków znalazłam ten produkt i wiem, że bardzo go lubiłam. Ja go kupiłam po raz pierwszy, ja go zaczęłam używać i potem jakoś go odstawiłam, odłożyłam do szuflad i, i zapomniałam. A teraz Do torebki go ponownie wrzuciłam i noszę go bardzo często. Jest to idealny kolor właśnie na dzień, jeżeli chcemy troszeczkę mocniej podkreślić usta. Nie jakoś bardzo mocno, bo to jest cały czas jednak ten kolor moje usta tylko lepsze, znowu to powtórzę, ale jednak jest odrobinę ciemniejszy od mojego koloru ust i na ustach moich przynajmniej wygląda ciemniej niż to, co widzimy tutaj na, na dłoni. Ale mimo wszystko jest to fajny produkt, długo się utrzymuje, nie wysusza ust, bo niektóre takie produkty właśnie typu stain bardzo często na moich ustach bardzo je przesuszają i nie wyglądają dobrze. Natomiast te wyglądają rewelacyjnie i mogę je nosić bez obaw, że będą zbyt suche moje usta, że gdzieś tam może wypłyną poza kontur ust, więc bardzo polecam. Jeszcze raz, jest to zero zero jeden Honey Douce. I na koniec zostawiłam produkt z wyższej półki cenowej, on kosztuje ponad dwadzieścia dolarów w Stanach i niestety jest tylko w Stanach dostępny. Mam nadzieję, że jak do Australii wejdzie Sephora, to będzie bardziej dostępny także dla nas. Jest to produkt z firmy Buxom, to jest szminka Full Body w odcieniu Two Timer i to jest już taki nude bardziej wpadający w brzoskwinie. Bardzo go lubię. Jest też trochę ciemny, wolałabym, żeby był odrobinę jaśniejszy, bo jednak chciałabym, żeby te odcienie nude dla mnie były jednak czymś bliższym mojemu odcieniowi ust, a nie tym produktem ciemniejszym, jeśli chodzi o kolor. To jest ten odcień tutaj. Jest fantastyczny, doskonale usta nawilża, nadaje intensywnego koloru, nie podkreśla bardzo suchych skórek, nie rozmazuje się, nie ściera, gdzieś tam nie wychodzi poza kontur ust i dlatego nadaje ustom ładnego blasku, który sprawia, że jakby wydają się pełniejsze optycznie. Wiadomo, że on nie ma żadnych tutaj składników, które jakby powiększają usta, nie mają takiego miętowego, wiecie, takiego efektu, którego ja akurat nie lubię. On bardziej tutaj optycznie działa na wygląd naszych ust i naprawdę wygląda doskonale, więc również jeżeli macie okazję, jeżeli mieszkacie w Stanach, to bardzo zachęcam do wypróbowania tych kosmetyków. Też kolory są, powiedziałabym, raczej ciemniejsze. Teraz wyszły dwa nowe, jeden limitowany, a drugi jest ch- chyba, myślę, że będzie bardziej neutralny, jaśniejszy, więc bardzo chętnie go wypróbuję również, jak tylko będę miała szansę. A w międzyczasie bardzo Wam polecam między innymi ten kolor Two Timer, ale generalnie wszystkie te szminki mam cztery i z każdej jestem zadowolona, więc doskonały produkt. Trochę trudniej dostępny, trochę droższy, ale mimo wszystko uważam, że warto w takie coś zainwestować. I to tyle w tym filmiku. Dajcie mi znać, jakie macie swoje ulubione kosmetyki właśnie w kategorii nude, czy moje usta tylko lepsze. A ja tymczasem się z Wami żegnam i zapraszam Was na kolejne filmy już niedługo. Do zobaczenia.